Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. Dzisiejszy odcinek będzie głównie dotyczył tego, czym możemy karmić nasze kury w okresie letnim. A więc serdecznie zapraszam i życzę miłego oglądania. A więc tak, lato. To pora roku, w której jest bardzo ciepło. Wtedy praktycznie wszystko tętni życiem, dookoła wszędzie zielono. Wtedy jest też okres żniwny. Wszystko tętni energią, czyli chodzi tutaj głównie o wszelkie zwierzęta, ptaki oraz nas jako ludzi, bo nie każdy lubi na przykład jesień czy zimę, a bardziej preferuje na przykład lato. Ale pomijając to nasze gadanie, dzisiaj temat odcinka dotyczy właśnie głównie między innymi diety kur w okresie letnim. I moim zdaniem każdy praktycznie posiadacz i hodowca kur albo chociażby drobiu powinien wiedzieć, czym mniej więcej karmić te kurki w okresie letnim, kiedy to panują na przykład wysokie temperatury i nie tylko, ponieważ dieta takich kur w każdej porze roku nieco się różni. A więc tak, jak już widzieliście na początku tego filmu, mam tutaj przygotowaną zielonkę dla moich kur, a także mam tutaj przed kamerą 3 kolby kukurydzy i w tym wiadereczku pszenicę, taką świeżutką, niedawno koszoną, bo praktycznie kilka dni temu. I to wszystko, co tutaj akurat aktualnie widzimy, kojarzy nam się właśnie z latem. A więc mówiąc krótko i szybko, w okresie właśnie letnim kury potrzebują w swojej diecie pszenicę. Jak już tutaj można zauważyć, moje kury się niecierpliwią. Pozwólcie się, że im tutaj nasypię. I patrzcie, co się teraz dzieje. Jakby przez tydzień nie jadły. Ale w ten oto właśnie sposób moje kury reagują na żardzie, w cudzysłowie mówiąc. No i właśnie, oprócz pszenicy kury potrzebują, ogólnie mówiąc, ziarna zbóż.
A to zależy głównie między też od tego, czym dysponuje właściciel, czyli posiadacz kur. A chodzi głównie tutaj o takie ziarna zbóż jak kukurydza, owies, pszenica, pszenżyto, jęczmień, a także inne ziarna, jak na przykład sorgo, proso i tym podobne, które te ziarna są dostępne właśnie w takich specjalnych, typowo mieszankach dla gołębi lub papug. Ale te właśnie nasiona nadają się dla takich ptaków ozdobnych, które są szykowane na ptasią wystawę, albo jak te ptaki są młode i tak dalej. I właśnie kukurydza jest bardzo ważna i istotna w sezonie pierzenia. A pamiętajmy, że nasze kury pierzą się maksymalnie 2 razy w roku, czyli na jesień i na wiosnę. I u mnie tutaj, u moich kur już jest po pierzeniu. A oczywiście kukurydza naszym tutaj kurom zapewnia energię, która jest właśnie niezbędna w sezonie takiego pierzenia, czyli wymianie piór ze starych na nowe. Poza tym kukurydza polepsza barwę żółtek jaj. Wtedy żółtka jajek są bardziej żółte, ten kolor jest bardziej taki lepszy, wyrazisty. A odchodząc już od tematu ziarn zbóż, mamy tutaj temat zielonki. Zielonka również kojarzy nam się z porą roku, jaką jest lato. Nie wiem, czy jakieś kury nie uwielbiają zielonki, ale na przykład moje kury, przynajmniej większość, lubią zielonkę. A u mnie tą zielonką jest na przykład mlecz, zwykła trawa, czerwona czy tam różowa koniczyna, albo ogólnie mówiąc koniczyna, babka lancetowata, jakieś tutaj chwasty, zioła, czyli na przykład krwawnik, zioło lecznicze i jeszcze inne. Ogólnie mówiąc, dostarczam, a przynajmniej staram się dostarczać moim kurom to, co im tutaj właśnie jest niezbędne i co uda mi się znaleźć na przykład w ogrodzie, czy tam na łące lub gdziekolwiek indziej.
A mało tego, ja swoje kury tutaj wypuszczam poza wybieg, ale nie od rana, ale tak na przykład jakoś po południu lub pod wieczór. I później one sobie wychodzą poza wybieg i zanim pójdą spać do kurnika, to mogą sobie uzupełnić tą swoją dietą w te niezbędne składniki odżywcze albo mineralne i wtedy mogą robić wszystko to, co im się podoba. Czyli mogą wyjść tutaj sobie kawałek na łąkę, idą tutaj podrapać w tym oborniku, chodzą praktycznie tutaj wszędzie, gdzie chcą, drapią w ziemi, szukają pokarmu i innych przysmaczków. Tak więc im się tutaj za bardzo nie nudzi, a ja im tutaj jeszcze w ciągu dnia dodatkowo pomagam. I również musimy pamiętać o tym, moi drodzy, że zielonka zapewnia sporo ważnych witamin dla kur. Wtedy również polepsza się smak jajek, kury mogą znosić więcej jaj, żółtka jajek są nieco bardziej wybarwione, bo wiadomo, że jak karmimy kury w sposób naturalny, to wtedy i smak jajek, i wygląd jajek zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz będzie zarówno dobry. Co jeszcze? Jeśli mamy lato, to jak najbardziej możemy karmić nasze kury warzywami i owocami, ale oczywiście takimi warzywami i owocami, które dla kur są dobre i oczywiście nietrujące. Bo istnieją takie warzywa, a tym bardziej owoce, które są trujące dla naszych kur. I takim niedobrym, trującym owocem dla kur, jak się nie mylę, jest na przykład awokado. Tak więc najpierw musimy się dowiedzieć, jakie te owoce są dobre dla naszych kur, a jakie nie. I podobnie jest z warzywami. I w sezonie letnim od czasu do czasu możemy również podawać ziemniaki, ale musimy pamiętać o tym, żeby musiały być obowiązkowo ugotowane, gdyż kury nie dadzą rady zjeść i podziobać takich surowych, nieugotowanych ziemniaków, ponieważ nie dadzą rady, krótko mówiąc. A poza tym nieugotowane ziemniaki są dla nich niedobre. Tak więc muszą być Ugotowane ziemniaki obowiązkowo. Ale nie możemy z tymi ziemniakami zbytnio przesadzać, ponieważ ziemniaki tuczą, tak samo jak kukurydza. I właśnie w sezonie letnim nie możemy z tą kukurydzą albo ziemniakami przesadzać, bo jak mówi przysłowie, co za dużo, to niezdrowo, a więc tego się trzymajmy. Oczywiście od czasu do czasu można podać, ale nie za często i nie za dużo. I na przykład jeśli już podajemy takie owoce lub warzywa, to jak najbardziej możemy kurom dać jabłka, ale musimy pamiętać, żeby w tych jabłkach nie było pestek, ponieważ pestki zawierają tak zwane cyjanki, które są trujące dla kur. A więc to bardzo ważne. Możemy podawać gruszki, możemy podawać śliwki, wiśnie, czereśnie, truskawki, jagody, borówki i wiele, wiele innych owoców, tylko nie trujących. A jeśli chodzi o warzywa, to tak jak już wcześniej wspomniałem, ziemniaki, lecz ugotowane. Mogą być również ogórki podane na surowo, dynia i wiele innych. Krótko mówiąc, moi drodzy, na koniec tego filmu podawajmy naszym kurom w okresie letnim to, co nasze kury lubią i co zdołają zjeść i co dla nich jest dobre i nietrujące. Czyli chodzi tutaj głównie między innymi o jakieś resztki z naszego stołu kuchennego, owoce, warzywa i ogólnie mówiąc możemy kurom podać praktycznie wszystko to, co znajdziemy w naszym ogrodzie, sadzie i gdzieś jeszcze indziej, ale musimy naprawdę wiedzieć i się upewnić, czy takie dane jedzenie dla kur jest na pewno dla nich dobre, zdrowe i przede wszystkim nie trujące. Bo jeśli mamy zaszkodzić naszym kurom, to lepiej w ogóle im czegoś nie podawać, jeśli na 100% jesteśmy tego niepewni. Aha, i bym zapomniał. Tak na marginesie, jeśli poznajecie tego tam przyszłego pana kogutka, tego małego, czarnego, to musicie wiedzieć, że te dwa kurczaki zostały puszczone już z odchowalnika do kurnika, tutaj do dorosłych kur, wczoraj. Tutaj akurat mamy tego przyszłego kogutka rasy Ayam Cemani. A po czym to rozpoznaję? Ponieważ widzę już po grzebieniu, że ma większy grzebień.
A tutaj mamy drugiego, tego białego kurczaka, ale to jest akurat kurka. No a ja na dzisiaj kończę ten dzisiejszy odcinek. Jeśli ten filmik Wam się, moi drodzy, spodobał i był według Was ciekawy, to serdecznie zapraszam do pozostawienia tej łapki w górę. Zasubskrybujcie kanał Wiejska Zagroda TV, koniecznie z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco z nowymi filmami na tym kanale. Jeśli chcecie i oczywiście możecie, to będzie mi niezmiernie miło, jeśli ten film skomentujecie w sposób miły i sympatyczny. A ja co? Żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego weekendu. A my widzimy się i słyszymy już w kolejnym, najbliższym odcinku na kanale Wiejska Zagroda TV. Trzymajcie się. Cześć!